Pani Ireno, dostąpiła Pani niesamowitego zaszczytu dostąpienia do Galerii Sław w Światowej Lekkiej Atletyki. Co to dla Pani oznacza?
No jest to dla mnie ogromne wyróżnienie, ogromny zaszczyt, bo tylko przypomnę, że w tym roku to wypada stulecie IAAF-u, czyli Światowej Federacji Lekkiej Atletyki, i zostanie wybranych do Galerii Sław 24 sportowców ze stulecia. No jest naprawdę, poczułam się bardzo wyróżniona, że wśród tych 24 wybitnych zawodników ze stulecia lekkiej atletyki znalazłam się również ja. No myślę, że to jest wyróżnienie nie tylko dla mnie, ale również dla Polski, dla polskiego sportu, także jestem bardzo szczęśliwa.
Piknik olimpijski, jak Pani się podoba ta dzisiejsza impreza?
No dzisiejsza impreza jest fantastyczna, pogoda dopisała, bardzo wiele atrakcji dla wszystkich, szczególnie dla dzieci, dla młodzieży. No myślę, że taką atrakcją są też olimpijczycy, których tutaj można spotkać, rozdają autografy, robią sobie zdjęcia razem. No i uważam, że to jest taka sympatyczna forma promocji w ogóle sportu.